piętnastego maja dwa tysiące jedenastego roku, siedemnasta. Odrzućcie dzieło spirytualizmu New Age. Moja umiłowana córko, wzywam wszystkich moich wyznawców do przeciwstawienia się dziełu ruchu New Age, który ogarnął świat. Chrześcijaństwo zawsze było pierwszym celem szatana. Ponieważ jest on bardzo przebiegły, ciągle będzie próbował zwodzić tych z duszami pustymi i duchowo zagubionymi. Zawsze będzie się starał przedstawić swoje kłamstwa w takim sformułowaniu, że będzie się to wydawać miłością. Będzie zatem próbował kontrolować umysły moich dzieci za pomocą starożytnych pogańskich taktyk mających na celu uwolnienie ich umysłów od tak zwanych stresów współczesnego życia. Strzeżcie się tych, którzy ulegają praktykom twierdzącym, że w imię medytacji wprowadzają wasz stan umysłowy w fazę nieświadomości. Gdy tylko pozwolicie swojemu umysłowi być kontrolowanym w ten sposób, szatan i jego demony mogą wejść tak cicho, że nie zdacie sobie z tego sprawy. Tak łagodne będzie to przejście. Unikajcie starożytnych praktyk duchowych, w tym korzystania z kart tarota. Wiele, wiele dusz na świecie jest głodnych prowadzenia duchowego. W swoim dążeniu do nadania sensu swojemu życiu niezamierzenie pozwalają się wessać w praktyki, które są równoznaczne z pogaństwem. Musicie przez cały czas unikać każdego fałszywego dogmatu, który was zachęca, abyście uwierzyli, że pokój w waszym sercu i duszy można osiągnąć przez starożytne praktyki duchowe. Uczcie się rozeznawać, czym one naprawdę są. Korzystanie z kryształów, medytacje, reiki, joga, karty tarota, wiara w duchowych przewodników, metafizykę i tak zwanych uzdrowicieli wiary mają nakłonić was do uwierzenia w alternatywną, wyższą egzystencję poza tym, co stworzone przez Boga, Ojca Przedwiecznego. Ostrzeżenie przed w niebo wstąpionymi mistrzami. Dzisiaj wielu z was, którzy ciągle poszukują duchowego ukojenia, w praktyce podążania za swoimi aniołami, musi być wyczulona na fakt, że gdy tylko pojawi się określenie w niebo wstąpieni mistrzowie, to możecie być pewni, że te anioły nie pochodzą z nieba. W niebo wstąpieni mistrzowie, moje dzieci, są upadłymi aniołami i pochodzą z ciemności. Mimo to zostanie wam powiedziane, a następnie będziecie przekonywani, że pochodzą one ze światła. Cały ten pogański spirytualizm, jeśli pozwolicie mu opanować swoje życie, ostatecznie pociągnie was w dół, do głębin ciemności, kiedy najmniej będziecie się tego spodziewać.
Szatan będzie bardzo ostrożny w tym, jak przedstawia te ciemne kłamstwa, bo przez cały czas będzie wam mówione, a wy będziecie wierzyć, że te rzeczy wszystkie są dobre. Większość z tych praktyk jest przedstawiana jako dobra dla waszego poczucia własnej wartości, pewności siebie, panowania nad swoim własnym życiem. Wszystko to jest kłamstwem. Te praktyki nie tylko oddalają was od prawdy, ale przynoszą nieopisane nieszczęście, gdy te złe duchy wejdą do waszej duszy, co będzie bezpośrednim następstwem tych praktyk. Biblia ostrzega przed niebezpieczeństwem magii. Nigdy nie można ingerować w prawdę. Nauczanie przekazane człowiekowi w świętej Biblii ostrzega ludzkość przed niebezpieczeństwem magii, wróżbitami i uwielbianiem fałszywych bogów. W dzisiejszym świecie te praktyki przedstawiane są jako nieszkodliwe, ale konieczne dla waszego duchowego dobra. Ze względu na naturę tych łagodnych dusz, wiele z nich w naturalny sposób zostanie wciągniętych do praktyk New Age z powodu fałszywej fasady miłości, którą emanują. Nic nie mogłoby być dalsze od prawdy. Ostrzeżenie przed fanatycznym oddaniem aniołom. Pamiętajcie, to szatan i jego upadli aniołowie są tymi, którzy ostrożnie i przebiegle wciągają was w te trudne do dostrzeżenia kłamstwa. Tym z was, którzy propagują prawie fanatyczną pobożność względem aniołów, mam to do powiedzenia. Dlaczego nie głosicie najpierw Słowa Bożego, mojego Ojca Przedwiecznego? Czy ta obsesja na punkcie aniołów nie jest po prostu inną formą bałwochwalstwa? Tak, oczywiście, módlcie się o pomoc świętych aniołów, jednak zawsze zadawajcie sobie to pytanie. Czy wasza pobożność względem aniołów nie jest kosztem miłości do Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, albo Boga, Ojca Przedwiecznego? Jeśli tak, to obrażacie mnie, waszego boskiego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Obudźcie się teraz wobec kłamstw, tak zwanego spirytualizmu. Aniołowie, których przyciągacie, uczestnicząc w takich praktykach, nie będą pochodzić z nieba lub ze światła. Będzie się wydawało, że pochodzą ze światła, ale to jest oszustwo, którym posługuje się szatan i jego demony dla sprytnego skrycia swoich działań. Zapamiętajcie jedną końcową naukę. Maskujcie sobie swoje pogańskie praktyki tak bardzo, jak chcecie, aby się wydawało, że składacie hołd boskiemu światłu nieba. Ale to będzie kłamstwo.
To kłamstwo i ci, którzy przekonują was, byście podjęli tę dziwaczną podróż ku tak zwanej sferze duchowej, poza tą od mojego Ojca, zaprowadzą was tak blisko szatana, że w pewnym momencie nie będzie już powrotu. Jedyną boską krainą miłości, która istnieje poza tą ziemią, jest niebo. Wszystko inne, co wam powiedziano, jest nieprawdą. Szatan jednak chce, abyście uwierzyli, że jest inna kraina. Rzeczywistość jest taka, że on wciąga w ciemności ze sobą i wszystkimi upadłymi aniołami piekła te wszystkie niepodejrzewające niczego i przesądne dusze. Wszystko w imię fałszywej miłości. Proszę, pamiętajcie, że miłość, prawdziwa miłość, może pochodzić tylko od Boga, Ojca Przedwiecznego. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.